Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Dusia i dziś jestem w drogerii SuperPharm i będę dzisiaj testowała kosmetyki, które dostały status kosmetyków hitowych albo były polecane przez bardzo dużą część osób. Dobra, rozejrzyjmy się za tymi kosmetykami. Chciałabym przetestować ten antyperspirant, bo wiele osób mówi, że jest wybitny. Z firmy Cetaphil też na pewno muszę coś wziąć. Kocham produkty Cosrx. Wszystko wiem, zapraszam Was na kolejny dzień na testowanie tych produktów. Okej, kochani, jestem już w domu i będziemy te produkty testować. Zapiłam sobie włosy w jakieś takie proste koczki, bo nie ma nic gorszego, jak influencerzy robią pielęgnację i im włosy wchodzą w twarz. Mnie też to denerwuje, więc rozumiem Was. Okej, muszę sobie to wszystko wyjąć. Dobra, przechodzimy do pierwszego produktu i będzie to Pharmaceris. Musimy umyć moją twarz, dlatego że jak widzicie trochę się świeci, mam już na twarzy jakieś kremy, no i musimy to zmyć, żeby przejść do dalszej pielęgnacji. I szczerze jestem tego produktu bardzo ciekawa. Jest to łagodząca pianka myjąca do twarzy i okolic oczu. Zero kompozycji zapachowych, więc wydaje mi się, że będzie bardzo delikatna. Tutaj jest napisane, że do codziennego mycia twarzy. Ja myję swoją twarz oraz plecy rano właśnie takimi delikatnymi produktami i zazwyczaj właśnie wybieram pianki. I akurat mi się skończyła pianka, więc jestem ciekawa tej. Okej, buzię i szyję mam pomoczoną i teraz wyciśniemy sobie piankę. Rzeczywiście nie ma w sobie perfum, jest jakiś tam zapach, bo większość produktów ma swój zapach. Chodzi na szczęście o to, że produkty delikatne nie mają dodanego zapachu, jakiś wiecie, perfum, no ale różne składniki mogą swoje zapaszki mieć. Ej, w ogóle ekstra miła jest ta pianka. Dawno nie miałam do czynienia z takim produktem, który miałby tak miłą, sprężystą i jakby taką, głupio to zabrzmi, ale taką delikatną i jedwabistą pianę. Kojarzy mi się ten produkt Pharmaceris trochę z produktami azjatyckimi. Pharmaceris to nie jest marka azjatycka, ale właśnie kojarzy mi się z azjatyckimi kosmetykami, bo one zazwyczaj mają takie bardzo przyjemne pianki. Mycie twarzy przed kamerą to jest top, słuchajcie. Ja później jak oglądam te nagrania, to mówię, jak ja dziwnie myję swoją twarz. Wszystko przed kamerą robi się milion razy dziwniej. Cała się pozalewałam. Twarz umyta. Bardzo mi się ta pianka podoba. Powiem wam szczerze, nie spodziewałam się. Dosłownie jeżeli chodzi o pianki do mycia twarzy rano, to brałam byle którą, która była na promocji. Tylko te takie produkty do mycia wieczorem mnie interesowały. Ale ta pianka z Pharmaceris zrobiła na mnie wrażenie. Daję tutaj plusa, jak na razie moje pierwsze wrażenie jest bardzo dobre. Drugi produkt do twarzy w kolejności będzie to maseczka w płachcie Mediheal. Ogólnie ta firma Mediheal to jest jakiś hit w internecie. Bardzo dużo widzę właśnie ich pielęgnacji w social mediach. Dużo widziałam też w internecie tych takich maseczek wyjmowanych z pojemniczka. Też chciałabym je kiedyś przetestować, ale na razie weźmiemy taką maskę w płachcie. Uuu, zobaczcie, ile ona ma tutaj tego dobra. No nie żałowali sosu.
Tutaj jest tego tyle, że starczy na nałożenie jeszcze na całe ciało. Ja na pewno nie wyrzucam tego opakowania. I ta esencja jest taka żelowa. Nałożyłam maseczkę, staram się, żeby była jak najbliżej skóry. I zawsze tutaj przy oczach odchodzą. To, co się tutaj zebrało, jeszcze sobie nałożę na szyję i sobie to zachowam i wieczorem po prostu nałożę na całe ciało. Bo to naprawdę szkoda, jest tego tutaj bardzo dużo. I słuchajcie, czego w tej maseczce nie ma? Tutaj jest wszystko. Jest gliceryna, trójglicerydy, niacynamid, mnóstwo ekstraktów, olejków, skwalan, nawet kofeina jest, słuchajcie. Och, bardzo przyjemnie. Zrobię sobie też masaż. Ja mam ostatnio suchą i podrażnioną skórę, bo przesadziłam z retinolem. Używałam go trochę za często ostatnio i moja skóra teraz się bardzo cieszy, że ma takie spa dla siebie. Bardzo przyjemnie. Jestem z tej maski tak zadowolona. Ja wiem, że ten film to współpraca. Uwierzcie mi, gdybym nie była, to bym powiedziała, a ja już od dłuższego czasu mam troszeczkę hejt w sercu na maski w płachcie, bo wiele z nich ma takie składy, że ja po prostu nie widzę tam nic ciekawego. Dosłownie lepsze, bardziej nawilżające czy bardziej regenerujące składniki mam w swoim kremie, więc nie widziałam sensu w ogóle ich kupować i tracić na nie czas, ale ta z MediHeal, no już rozumiem, czemu jest takim hitem. No i tutaj też idzie ode mnie plus. <laughs> Potwierdzam, jest świetna. W ogóle moja skóra nie jest podrażniona, tylko jest taka przyjemna, a moja skóra jest bardzo często podrażniona od masek w płachcie. Okej, i przejdziemy do kolejnego <laughs> produktu, który mnie bardzo ciekawi. No tutaj są same produkty, które mnie bardzo ciekawią. Jest to toner marki TIRTIR. Na pewno kojarzycie tę markę, bo ona też zdobyła szturmem social media. To szczególnie ze względu na ten ich podkład w gąbeczce, też będziemy go sobie testować. Ale podobno wiele kosmetyków marki TIRTIR jest świetnych. A w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale markę TIRTIR stworzyła koreańska influencerka, więc to jest mega ciekawe. Mamy w składzie na pierwszym miejscu wodę, następnie glicerynę. Z tego co wiem, to koreańska i ogólnie azjatycka pielęgnacja naprawdę lubi glicerynę. Nie dziwię się, jest to niedrogi, a jednocześnie bardzo nawilżający składnik. Spójrzcie na ilość składników i ekstraktów, która tutaj jest. To jest w ogóle jedno wielkie bogactwo ten toner. Ma być nawilżający i wygładzający. Też wiem, że pielęgnacja koreańska słynie ze swoich toników. Ma też niacynamid dwa procent. To jest świetne również, jeżeli macie skórę skłonną do trądziku. Po niektórych maskach jest tak, że dosłownie po dziesięciu sekundach od zdjęcia nie macie już takiej nawilżonej twarzy, a tutaj ta esencja tak długo na tej twarzy siedziała. Okej, próbujemy ten toner. Bardzo mi się podoba w ogóle konsystencja, wygląda trochę jak mleko. Kogoś może to brzydzić, mi się to podoba. Czemu nie lecisz? A, dobra, jest zabezpieczenie.
Widzicie, tu trzeba mieć. Nałożymy sobie trochę, nie chcę go dużo wylewać, bo nie chcę, żeby mi się zmarnował. Tutaj ciężko będzie powiedzieć, jeżeli chodzi o działanie, ale no widząc po tych składnikach, ja się spodziewam wszystkiego, co najlepsze po tym toniku. W ogóle ja jestem pełna podziwu dla koreańskiej pielęgnacji. Jedyne, co czuję, to trochę mnie szczypie. Zastanawiam się, który składnik. Tu jest tak długi skład, że ciężko będzie znaleźć. Podejrzewam, że nawet te ekstrakty roślinne mogą lekko nawet podrażniać, no bo jest ich bardzo dużo. Natomiast to zaraz mija, ale mówię, żebyście wiedzieli. Ciężko będzie mi tutaj dać plusa albo minusa, bo, bo dosłownie nie mogę określić, jaki ten produkt jest. Ale moje pierwsze wrażenie i to, co widzę po składzie, jest na plus. Ale wiecie, tu się wstrzymuję z wypowiedzią, no bo to trzeba przetestować. Nie czułabym się dobrze, gdybym teraz od razu Wam mówiła, tak, jest świetny, no za mało czasu. Ale mogę powiedzieć, że jestem nim podjarana, to na pewno. O, i ten produkt to jest coś, co chcę Wam pokazać, dlatego że ja go uwielbiam. Znam go i też cieszę się, że pojawił się w SuperPharm, jeżeli chodzi o hity, dlatego że to jest Eucerin Antypigment. Jak Wam mówiłam, ja miałam problemy z trądzikiem na plecach. Jedyne, co mi zostało, to przebarwienia. I byłam właśnie u pani dermatolog i ona poleciła mi to serum i powiem Wam, że jest świetne. Ono mi rozjaśnia przebarwienia na plecach i ja też go używam na jakieś przebarwienia na ciele, bo ja się wiecznie muszę o coś uderzyć i mnóstwo mam jakichś blizn małych czy jakichś małych przebarwień na ciele, a także po prostu wyskakują mi przebarwienia na twarzy, na przykład po jakiejś krostce, więc to serum to jest hit. Śliczne ma też opakowanie, musicie przyznać. Bardzo ładny jest ten efekt brokatu w środku. A tak jak już Wam kiedyś mówiłam, wszystko co ma brokat mnie robi, wszystko co się świeci mnie robi, więc takie rzeczy mnie mocno kupują, ale no to nie ma znaczenia tak naprawdę. Potwierdzam Wam, że ten produkt przynajmniej na mnie działa cuda, a ja już go używałam wcześniej, nie wiem, trzy cztery miesiące i to z polecenia pani dermatolog, która mówiła, że pomaga jej klientom, więc wydaje mi się, że coś to znaczy. Nakładam bardzo niewiele, ponieważ jedyne przebarwienia, z którymi teraz sobie próbuję poradzić, to te, które tutaj mam na policzku. Najczęściej właśnie tutaj wychodzą mi przebarwienia po krostkach i też na brodzie. Tutaj mi też coś wychodzi. Mimo że to jest produkt na przebarwienia, to bardzo mnie nie przesusza. A także widzę, że jak mam jakąś krostkę i go nałożę, to też tam lekko ją podleczy. No bo jednak jest to produkt z myślą właśnie o skórach mieszanych czy tłustych i bardzo się cieszę, że znalazł się właśnie w kategorii często kupowanych produktów, takich hitów, no bo ja również go kocham i tutaj naprawdę z czystym sumieniem wielki plus. Jeżeli macie problemy z przebarwieniami albo jakieś ranki na ciele zmieniają Wam się w przebarwienia, to naprawdę bardzo go Wam polecam. Teraz mam dwa sera i jeżeli chodzi o te dwa sera, to na oba jestem bardzo podekscytowana. W ogóle słowo serum jest straszne w języku polskim, bo odmawiamy je serum, sera. Dwie opcje są poprawne i każda brzmi głupio. Zastanawiam się, które użyć pierwsze, dlatego że to jest nawilżające i anti-aging, to jest samo anti-aging, ale patrząc po składzie, chyba to będzie miało lżejszą formułę, więc nałożę To jako pierwsze i to też jest właśnie serum Tirtir. Kiedyś miałam obsesję z nakładaniem po prostu pięciu różnych serów na twarz. Serów, no słyszycie, jak to brzmi? Teraz nakładam załóżmy jedno, max dwa, ale kiedyś naprawdę nakładałam tyle warstw, więc ten filmik przypomina mi trochę stare czasy, jak po prostu nakładałam na siebie tony kosmetyków. Tak, to chyba będzie lżejsze. W ogóle duże jest to serum. pięćdziesiąt mililitrów na twarz powinno starczyć na długo. Teraz powiedzcie mi, jak wy nakładacie serum? Czy wy robicie coś takiego, czy nakładacie na dłoń? Ja mogę wam robić instagramowe coś takiego, ale to nie będzie prawda, ponieważ ja serum po prostu nakładam na palce. Wydaje mi się, że wtedy mam większą kontrolę i zaczynam od miejsc, które są u mnie najbardziej spragnione nawilżenia i takich składników odżywczych, czyli tutaj właśnie policzki, oczy, a dopiero później rozsmarowuję na miejsca, które mniej tej dobroci potrzebują. No i sobie jeszcze dołożę skropelkę na szyję. I naprawdę nie trzeba wylewać masy serum na siebie, żeby je marnować. Trzy kropelki na twarz, dwie na szyję, dwie na dekolt. W pełni to wystarczy. To też jest fajne, takie bardzo żelowe w konsystencji. Bardzo mi się podoba właśnie, że koreańskie kosmetyki mają fajne konsystencje. Zwracają chyba na to bardzo uwagę. Skóra jest taka przyjemnie sprężysta. Zobaczcie, jak tak ping, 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 ping balansuje. Dla składomaniaczek tutaj macie skład tego serum, ale przyznam Wam się, że akurat to serum chyba bardziej mnie ciekawi. Wyczytałam, że jest to polska marka, ale jeszcze sprawdzę. To jest marka Veoli. Jest to polska marka kosmetyczna, która specjalizuje się w produkcji naturalnych produktów pielęgnujących opartych na roślinnych składnikach. Mmm, ekstra i bardzo spodobał mi się skład tego serum. Tutaj macie skład, również jest bardzo bogaty i odżywczy. I mamy dostać natychmiastowy efekt wypełnienia i wygładzenia zmarszczek, wyczuwalnie napiętą i gładką skórę. A po sześciu tygodniach, słuchajcie, będzie efekt liftingu. No ja mam nadzieję. Ojej, zobaczcie, pięknie wygląda. To jest chyba najpiękniejsze opakowanie serum, jakie widziałam. I mamy też tutaj peptydy. Peptydy są świetne, bo w najgorszym przypadku nawilżą Wam mocno skórę. Cicho tam. Mówiłam do śmieci. Nie powiedziałabym tak do Gacusia albo do Gato. One zasługują na miłe mówienie do nich. Więc w najgorszym przypadku peptydy podziałają nawilżająco, a w najlepszym będą działały stymulująco kolagen w Waszej skórze. Więc to jest mega. I jak widzicie, serum jest niebieskie, pewnie przez zawartość peptydów. Och, pięknie pachnie, też ma super konsystencję. Półżelowa, półkremowa. O, coś fantastycznego. Miałam jedno właśnie serum peptydowe z The Ordinary, ale niewygodnie mi się go używało. Jeżeli ma być szczera, dużo bardziej wolę sera właśnie w takim opakowaniu niż z pipetką, bo to zajmuje po prostu mniej czasu. Na temat tego serum nie mogę się do końca wypowiedzieć, tego Tirtir, bo go nie przetestowałam dokładnie, ale na temat tego Veoli też niewiele jeszcze wiem, ale mogę powiedzieć, że moje serce jest przy nim bardziej niż przy tym z Tirtir, ponieważ zapach Skład, opakowanie, to, że jest to polska marka, peptydy, to, że w składzie jest mnóstwo dobra, to mnie tak chwyta za serce i łatwość używania tego produktu. Jestem zachwycona. To nie pachnie mocno, to pachnie bardzo delikatnie, ale pachnie jak, nie wiem, jakieś eleganckie, drogie, lekko różane perfumy, ale nie jak takie, wiecie, perfumy babci różane, tylko coś tak jakby bardzo bogata kobieta wyszła z pięknej, bardzo drogiej kwiaciarni. Jezu, sorry, już poleciałam. Ale tym serum jestem zachwycona i ja wiem, że go jeszcze nie przetestowałam, ja wiem, że to szybko, ale i tak daję plus. Wow, to jest moja pierwsza rzecz z tej marki, ale wow. I przechodzimy do kolejnego produktu. Jest to Cosrx krem ze ślimakiem. I to też peptydowy krem ze ślimakiem. No to ładnie powiedziałam, krem ze śluzem ze ślimaka. Wiecie, że ja kocham tą esencję ze śluzem ze ślimaka z Cosrxu. To jest ta. Kocham, jest to jeden z najbardziej nawilżających, najbardziej napinających, upiększających, cudownych produktów na świecie. Nie zapomniałam go kupić, muszę też go kupić, bo jest cudowny. Bez niego moja pielęgnacja nie jest kompletna. Jest tak fenomenalny i też znajdziecie go w drogeriach SuperPharm i na superpharm kropka p l, a także w aplikacji SuperPharm. Natomiast chciałabym również przetestować krem pod oczy i jeżeli ktoś śledzi i uważnie ogląda, to wiecie, że ja też jestem hejterem kremów pod oczy. Najczęściej używam po prostu kremu nawilżającego i on wystarcza mi jako krem pod oczy. Może to po prostu mój przywilej, ponieważ moja skóra pod oczami jest dobra. Może dziewczyny, które nie mają dostatecznie nawilżonej skóry pod oczami, albo mają worki czy mocne cienie pod oczami, tutaj się na mnie zdenerwują, macie prawo, bo moje hejtowanie wynika trochę z mojego przywileju, który powinnam docenić. Natomiast, no, przyznaję Wam się wprost, nie używam kremów pod oczy na co dzień. Używam serum, ale krem nakładam ten sam, który nakładam na twarz i na szyję. Kocham ten filtrat ze śluzu ze ślimaka Cosrxa, więc zobaczmy, jak sprawdzi się ich krem, który nie dość, że ma śluz ze ślimaka, to właśnie ma peptydy. Bardzo delikatna konsystencja. Jak nakładacie krem pod oczy? Podobno właśnie to się powinno robić tymi palcami, bo mają najmniej siły w sobie i najmniej naciągają powierzchnię oczu, ale z drugiej strony jak ja śpię, to moja powierzchnia oczu jest naciągnięta bardzo, więc nie wiem, czy takie dziesięć sekund nie naciągania <laughs> jej cokolwiek zmieni, ale okej. Ludzie tak robią, mówią, że tak należy, więc żeby później nie było, to też tak robię. Sorry, że znowu wrócę do tego serum. Wszystko tak pięknie pachnie, bo moja twarz tak pięknie pachnie dzięki niemu. Ja jestem zakochana. Ten krem pod oczy fajny, lekki. Jeżeli chodzi o śluz ze ślimaka, wierzę, że jest go tutaj dużo, bo jest na drugim miejscu w składzie po wodzie. Ma peptydy, na pewno będzie to fajny, delikatny krem, ma lekką konsystencję. Więcej na jego temat niestety nie mogę się wypowiedzieć. Nie stosowałam go wystarczająco długo, ale, ale może mm, zakocham się w kremach pod oczy dzięki niemu ponownie. Choć w sumie nigdy ich nie kochałam, więc nie wiem, może zakocham się dzięki niemu. W ogóle jak chcecie świetne kremy pod oczy, to szukajcie, żeby w serum pod oczy albo w kremie pod oczy była kofeina, bo jak stosujecie kofeinę, to naprawdę Lepiej wygląda ta okolica pod oczami. Zmniejsza opuchliznę, zmniejsza worki pod oczami, zmniejsza siniaczki. Kofeina pod oczami top. I kolejny produkt to już będzie krem do twarzy i jestem tak szczęśliwa, że ten produkt znalazł się w hitach, dlatego że to jest najlepszy krem nawilżający, jaki stosowałam w życiu. Obiecuję. Ja korzystałam z takiej próbeczki tego kremu i moja skóra jest po nim tak nawilżona, ale jednocześnie nie jest przeciążona, nie zapycha mi porów. Moja skóra, jak go zastosuję, jest dosłownie jak pupcia niemowlęcia. Jest tak sprężysta, jest tak nawilżona i to nawilżenie się utrzymuje, bo czasem było tak, że nałożyłam jakiś super nawilżający krem i było świetnie, a dosłownie budziłam się rano i skóra była ściągnięta, a tutaj po tym kremie jest tak nawilżona i tak się cieszę, że znalazł się również w hitach tylu osób, bo jest to świetny produkt. Skład jest bardzo prosty, to jest po prostu nawilżający produkt. Tutaj nie ma wielu składników, które Wam, nie wiem, odmłodzą skórę. To, to nie jest tego typu produkt, to jest produkt, który ma przede wszystkim Waszą skórę ultra nawilżyć i jej nie przeciążyć, więc dużo lepiej załatwić sobie właśnie jakieś specjalistyczne działanie przeciwstarzeniowe, czy przeciw czerwienieniu się, czy przeciw sińcom pod oczami, załatwić to sobie za pomocą serum, a jeżeli chodzi o krem, to użyć po prostu głęboko nawilżającego, prostego kremu, który Wam zamknie tę całą pielęgnację. I słuchajcie, ja miałam różne kremy do twarzy, bardzo drogie, bardzo tanie, dosłownie takie, które kosztowały pięćset złotych i takie, które kosztowały pięć złotych. Ten jest najlepszy, jaki stosowałam. Naprawdę. Wielki plus. Proszę Was, jeżeli szukacie dobrego, lekkiego, a jednocześnie super nawilżającego kremu do twarzy, który będzie się nadawał też na ciało, dla Waszego faceta będzie się nadawał na całe ciało, na łokcie, na twarz, na wszystko, na wszystko, to proszę zainteresujcie się tym. Jest świetna, do tego dzięki pompce jest bardzo wygodny w użyciu. Kocham, uwielbiam. Wielki plus. Zaraz przetestujemy sobie ten produkt, który mnie bardzo ciekawi. Jest to ten podkład w gąbeczce z TIRTIR, ale e, jeszcze jeden produkt, który akurat nie jest do ciała. Jest to antyperspirant Vichy. Dużo o nim słyszałam, naprawdę wiele bardzo pozytywnych opinii i bardzo ładnie pachnie. To jest taki delikatny zapach, czysty zapach. Co to tak piknęło? Nic, co Wam jakoś zaburzy zapach Waszych perfum, to jest po prostu taki zapach umytego ciała po kąpieli. I ja mam hejt, jeżeli chodzi o antyperspiranty. Tutaj też hejtuję, dlatego że uważam, że wiele antyperspirantów dla kobiet po pierwsze nie ma ładnych zapachów, a po drugie tak dobrze nie chroni. I ja zaczęłam używać antyperspirantu, którego używa mój mąż, dosłownie. Dlatego, że po prostu te damskie powodują, że ja nadal się na przykład lekko pocę i później pod koniec dnia trochę czuję jakiś tam zapaszek, którego nie chciałabym czuć, ale wiele osób polecało właśnie ten z Vichy. Tu jest czterdzieści osiem ochrony. No ja przez czterdzieści osiem Nie będę sprawdzała. Myję się dwa razy dziennie, ale znalazł się w hitach tylu osób, więc też chciałam go przetestować. Jest też dla skóry wrażliwej i bez alkoholu w składzie, więc to by było dobrze, bo ten akurat, który używam, którego też używa mój mąż, nie, nie używamy tego samego, po prostu używam ten sam typ, ale oboje mamy dwa oddzielne opakowania, no to słuchajcie, tamten trochę przesusza. Ma też w składzie lekkie substancje takie chłodzące, więc to mi się do końca nie podoba, a ten ma znacznie krótszy skład i lekko nawilżający, więc mam nadzieję, że podziała. Bo trochę już mam dosyć używania tego samego typu antyperspirantu, co mój mąż. Zaraz jeszcze będę nagrywać, później się trochę poruszam i powiem Wam, jak się sprawdził chociaż przez te pół godzinki. Okej, poszłam nagrywać trochę rolek i to takiej, żebym musiała się ruszać, więc jeżeli nie obserwujecie mnie na Instagramie, to tutaj znajdziecie nazwę Dusia Muranowicz. Chciałam <laughs> zobaczyć, czy w ogóle będzie, wiecie, mi gorąco i czy się trochę spocę. I trochę mi było, bo to były rolki z muzyką i ruchem. Natomiast nadal uważam, że to jest za mało, żeby przetestować, ale mam duże nadzieję co do tego antyperspirantu. Nie czuję się dobrze dając mu plusa. Więc powiem, że ma moje serduszko i wielką nadzieję, a teraz przetestujemy coś. No po prostu czekam na to tak długo. Przez cały ten film zastanawiałam się właśnie nad tym produktem i jest to TIRTIR, ich słynny podkład w gąbeczce. Cushion, cushion, cushion. Podoba mi się to słowo po angielsku, cushion, cushion. I ja wybrałam odcień dwa jeden N, neutralny, ivory. Zazwyczaj właśnie jak biorę odcienie ivory, to do mnie pasują. Dzięki Wam też dowiedziałam się, że nie mam odcienia skóry ani ciepłego, ani chłodnego, tylko naturalny. Dlatego warto jest czytać komentarze widzów. No i muszę powiedzieć, że wygląda pięknie. No, ten odcień takiej czerwieni, piękny, jak dojrzała czereśnia. Ojej, i ma lustereczko, nice. O, zaklejone jest. Widziałam w internecie same zachwyty nad tym podkładem, więc mam nadzieję, że się sprawdzi. Nie muszę wyglądać jakoś super, bo ja po nagraniu tego filmu jadę do mamy. Obiecałam jej, że kupię jej coś na Dzień Kobiet, więc idziemy po prostu razem na zakupy, więc jak nie będę wyglądała super, to ona się nie obrazi. Okej, robi się taki dap i mamy podkład. No i sprawdźmy. Ojej, ja myślałam, że on będzie w pudrze, a on jest... On jest płynny. Czemu mi się wydawało, że to będzie puder? No bo jest gąbeczka, tak? Dlatego ci się, Dusiu, tak wydawało. I odcień też chyba dobrze dobrałam. Zobaczcie, jak on kryje. Mój nos jest zawsze tak czerwony, a on tak dobrze kryje. Mam tylko nadzieję, że nie będę musiała już nic na tę twarz nakładać. Wiecie, żadnego, nie wiem, rozświetlacza czy coś takiego, że będzie wyglądał dobrze sam, bo idę na zakupy i nie chce mi się malować. Jezu, jak mało potrzeba, żeby pokryć całą twarz. Podkład nałożony jest świetny. To jest coś fenomenalnego. Mam nadzieję, że nałożyłam go w miarę równo, bo malowałam się jednak do tego małego lustereczka i do podglądu. Ja jestem w takim szoku. Ja myślałam, że to będzie podkład w pudrze, jak podkłady mineralne. Nie, to jest podkład rzeczywiście płynny, ale nakłada się go świetnie, kryje Fenomenalnie. Zobaczcie, to jest krycie bez korektora. Ja dosłownie, ja tak idę. Wiadomo, jakby były jeszcze rzęsy i nie wiem, trochę rozświetlacza czy różu byłoby fajnie, ale mi ten efekt wystarcza. To jest dosłownie produkt na zrobienie makijażu w pięć minut albo dosłownie jak jedziecie autobusem do szkoły czy pracy. Wow! Naprawdę podpisuję się pod tymi wszystkimi zachwytami. Gigantyczny plus. I ostatni produkt, który chciałabym przetestować, jest to S P F w sprayu. Wiecie, że ja przez lata kochałam S P F Holiki. I tutaj mamy opcję pięćdziesiątki w sprayu. Mam wrażenie, że ja już ten produkt kiedyś testowałam, chyba tak, i on mi się całkiem fajnie sprawdził. Ale y, jeżeli ktoś sobie pomyśli, o fantastycznie, że jest taki produkt, nie będę musiała nakładać tych kremów, spray na sobie, na twarz i do widzenia, nazwę to odpowiednią ochroną przeciwsłoneczną, to niestety, kochanie, muszę Cię rozczarować. Jest to niewystarczająca ochrona. Ja ją nałożę, bo dosłownie za dwadzieścia minut robi się ciemno, więc nie zależy mi na jakiejś mocnej ochronie, ale tego typu produktu fajnie jest użyć właśnie, żeby sobie dołożyć ochronę w ciągu dnia. Natomiast niestety nie możemy używać tego produktu jako nasz główny krem z S P F-em. Fajnie jest kupić sobie właśnie ten spray, jeżeli chcecie odświeżyć wasz S P F w ciągu dnia, a rano użyć po prostu kremu, no bo to nie wystarczy. Jest to nierówny sposób nałożenia, więc jako dodatek ok, jako wyłączny krem z S P F-em przykro mi. Przykro mi, że musiałam to popsuć, ale wolę, żebyście mieli zdrową skórę, niż wam słodzić, po prostu. Ok, psikam. Dobra, tyle chyba wystarczy. O matko. Wiecie, ja chyba wolę nakładać krem. O! Trochę zostaje takiego posmaku. Skóra jest teraz troszeczkę kleista i chyba trochę bardziej się świecę, ale wizualnie wygląda to dobrze. Trochę jakbym psiknęła sprayem do makijażu. No jako dodatek spoko. On ma też efekt chłodzący. Bardzo tego chłodzenia nie czuję, może podczas psikania, więc fajna opcja na lato. Dobry produkt, żeby dołożyć sobie S P F-u, jak macie makijaż. Do tego na pewno będę go używać, więc sama koncepcja produktu plus. I jego łatwość użycia też plus. Ok, i są to wszystkie produkty, które przetestowałam. Większość z nich bardzo mi się podobała, część z nich została moimi wielkimi hitami. Nie spodziewałam się, że maska w płachcie mi się spodoba, a bardzo mi się spodobała. Ten podkład Tirtir mnie zachwycił, tutaj Eucerin Antipigment, ale to już wcześniej Wam o nim mówiłam. To serum będę stosować, jestem nim zachwycona. Ten Cetaphil, jak Wam mówiłam, również najlepszy krem nawilżający, jakiego używałam. Ta pianka była fenomenalna, mam bardzo duże nadzieje co do tego antyperspirantu. Również ten S P F mnie bardzo ciekawi. Ten toner mnie bardzo ciekawi, jak moja skóra będzie wyglądała po dłuższym używaniu. Chyba najmniej mnie interesuje ten krem pod oczy, ale to dlatego, że ja nie mam po prostu problemu ze skórą pod oczami, ale tak to był ok. Ale jestem zadowolona z tego testu, no bo odkryłam wiele cudownych produktów i mogłam się podzielić również z Wami hitami, które już znam. I tak jak mówiłam, wszystkie kosmetyki pochodzą z drogerii SuperPharm. Możecie je dostać stacjonarnie, możecie je dostać na stronie internetowej superpharm kropka p l, a także w aplikacji. Napiszcie mi, czy coś o tych kosmetykach wiecie, czy je znacie, czy testowaliście ten podkład Tirtir, a ja już się z Wami żegnam, pa pa i do zobaczenia już niedługo.